Witam, kolejne jedenastkowe zestawienie. Także w ramach tego zadania, wyzwania i tak dalej październikowego jedno jedenastkowe zestawienie. To jest takie minimum, ale mogą się pojawić jakieś dodatkowe filmy, inne filmy i tak dalej. W każdym razie przychodzę z kolejnym zestawieniem, w sumie dosyć jesiennym, także to będzie chyba w sumie 11 z 11 jesiennych, chociaż może któreś inne też się pojawi w kwestii jesiennej, bo będzie o paczuli. A paczula jest iście taką nutą, kwestią jak najbardziej jesienną, także pasowuje się i w ogólnie jedenastkowe zestawienia, i wyzwanie październikowe, zadanie i tak dalej, ale i też konkretnie w jesienne. Jest zresztą seria jesienne emocje perfumowe, jest seria jedenastkowe zestawienia, jest teraz to będzie 11 zestawienie jedenastkowe jesienne w tym roku. Znaczy generalnie. Paczula, zdecydowanie Akowa. Mam flakon, jest to unikat Micallefa i to jest po prostu wstrząsająca paczula w pozytywnym sensie. To jest paczula z emocjami, paczula z głębią. Iście uzależniająca. Ja po prostu kocham ten zapach od pierwszego powąchania i ja wtedy czułam taki chłód, dystans, taką przestrzeń nad morzem, taki po prostu efekt tej paczuli. A nuty totalnie inne, kakao, bursztyn, ale taki ten efekt na mnie jest przepiękny zapach. Świetną paczulą, taką klimatyczną, taką wilgociową, mocno wilgociową jest Vicando Pandolfo, który też mam w postaci flakonu. To jest taki wyjątek, jeżeli chodzi o markę Vicanto, gdzie mi to po prostu pasuje. I tam jest też wilgoć i chłód, chociaż też mamy takie ciepłe nuty, także, ale to w Vicanto i w ogóle w wszelkich markach z Terencji ja często widzę, że nuty, a efekt totalnie inna kwestia. Na pewno dam, mam w dawnej wersji Złodzieja Róż, L'Artisan mam w totalnie tej złotej wersji. To są róże rozlane w paczulowej piwnicy. Przepiękny zapach. Niesamowicie emocjonalny, po prostu cudo, cudo, cudo. I w ogóle jak będę używać teraz jesienią, to się wyczulę też pod kątem śliwki. Także zaczynam od tych trzech paczul, które bardzo lubię, które są iście moje, które mam w postaci flakonów. Jeden z moich ostatnich nabytków, muszę sobie przeznaczyć, że mam. Z El Herbolario mówiłam o tym, że bardzo zaintrygował mnie ten zapach, ukazał bardzo dużo intrygującego charakteru i tajemniczości. Skończyło się flakonem, pokazywałam, wcześniej zapowiadałam, potem mówiłam, promocja, nie promocja, potem, że nabyłam, potem pokazywałam w tym dłuższym filmie, tym takim bardzo długim właśnie ten oto nabytek, ten oto flakonik i opowiadałam, dlaczego się zdecydowałam. Jest paczula, jest taka tajemniczość, jest trochę takiej czekoladowości, jest trochę tej kwestii, ale na szczęście dla mnie jest więcej tej tajemniczości, przynajmniej na mojej skórze.
Powiedziałam Volerte Roses, o Pandolfo, o Akowie. Tutaj warto też wskazać paczulę Lorenzo Villoresi, którą kiedyś miałam. I ona ma taki wydźwięk inny, bo to jest taki wydźwięk paczuli z ziołowością. Takie nuty za ziołowość. Tutaj między innymi lawenda. Ciekawą paczulą jest Arbolé z Hiram Green, dlatego że to jest taki efekt zielonej paczuli, chociaż stricte w nutach nie ma wypisanej zieloności i raczej mam takie nuty słodsze, tonka, wanilię, ale jest efekt iście zielonej paczuli. Nie wiem, ile zdążę, najwyżej później dogram resztę, bo tylko wykorzystam czas, kiedy Darek bierze prysznic. Ja już jestem generalnie zebrana. Kiedyś miałam, wydaje mi się, że tą wersję od Marleny Paczuli Intense Intense z Molinard i to była taka intrygująca likierowa paczula. Ta likierowość prawdopodobnie za sprawą praliny oraz tonki. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, jak dobrze liczę. Nie, 7 chyba. Dam na pewno Suede de Patchouli. I to jest zapach, gdzie jest paczula, gdzie jest zamsz, gdzie jest absolut mchu i ekstrakt z czarnej herbaty, taki klimatyczny, głęboki, emocjonalny, jesienny. Tutaj nie każda paczula jest taką może iście jesienną, bo to Arbolé może nie do końca, ale to jest tylko przykład jednej z trzech zielonych paczul, które ja kojarzę. Ta likierowa jak najbardziej na jesień. Tą paczulę, mówiłam ostatnio o niej, Asman, zapach się nazywa Song for a Wanderer, też taka wilgociowa z mokradłami, także pod tym kątem fajne połączenie. Na pewno też ten zapach, o którym ostatnio też mówiłam, Santi Burgas Odada, bo w zestawieniu jesiennym z Maison Store. To jest naprawdę ładna paczulowość, taka wielowymiarowa, taka mająca różne aspekty, mająca też jakieś tam zaokrąglenie słodycz, ale nie zasłodzenie. Ładna, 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 taka przyciągająca. Jak sprawdzałam tą białą serię Santi Burgas kiedy w Maison Store, to zrobiła ta paczula na mnie wrażenie.
Także mamy Santi Burgas raz, Soda de Paczuli 2, Azman 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Czyli brakuje dwóch. Brakuje dwóch. Dałabym Molinard Nirmale, czyli paczulę, która dopełnia owocowość tropikalną, ale mam na myśli konkretnie tą wersję, którą ja miałam, te pozostałe nie. I ja miałam takiej, której tutaj nie ma. Kiedyś pokazywałam taki wysoki flakon. Kiedyś była taka szata różnych Molinard. Może tutaj gdzieś znajdę w grafice, nie wiem, nie wiem. O! To była chyba taka szata. Także jeszcze będę musiała. Myślę, że ładnie. Owoce też są dopełnione paczulą w moim parfum klasycznym Micallefa. Ale może tą paczulę dam. Diptyque Tempo kiedyś miałam. Paczula, mate. Dużo takich też ostrzejszych nut, świeżych i ostrzejszych. Porównuję do paczuli Mani. Powiem szczerze, ja chyba nie poznałam tej paczuli. Nie wiem, czy mi ona umknęła. Natomiast tutaj nie wiem, czy to podobieństwo jest właściwe, bo tutaj widzę takie nuty, które raczej mi nie zapowiadają efektu extempo. Orzech laskowy, kakao, dawana, nie wiem.